To jest Drozdowisko, czyli autorski podcast Teresy Drozdy zajmujący się kulturą w niemal wszystkich jej przejawach. Drozdowisko to teatr, literatura, piosenka i film. To rozmowy z twórczymi ludźmi. To kulturalne podróże po Polsce i Czechach. To wspomnienia o ludziach kultury i dużo archiwaliów. Drozdowisko to po prostu ja, Teresa Drozda. Dzień dobry, oddaję Wam Drozdowisko numer trzydzieści trzy. Nad jego zawartością specjalnie rozwodzić się nie będę, mam nadzieję, że wszystko wytłumaczy się samo. Natomiast bardzo polecam opis odcinka, nie tylko tego, ale też wszystkich pozostałych, bo staram się robić te opisy naprawdę starannie, po to, abyście, jeśli coś Was zainteresuje podczas słuchania, mogli łatwo znaleźć rozszerzone informacje na dany temat. Zatem czytajcie opis odcinka. A jeśli coś Was porwie i uznacie, że nie tylko klikiem, ale i blikiem i grosikiem warto Drozdowisko wesprzeć, także w opisie są linki, które przekierują Was w odpowiednie ku temu miejsca. Za każde takie wsparcie bardzo, ale to bardzo dziękuję. No to zaczynamy. trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Teatr imienia Adama Mickiewicza w Cieszynie. Kolejny raz tu jesteśmy. Dziś rozpoczyna się tutaj trzydziesty Międzynarodowy Festiwal Teatralny Bez Granic. Jesteśmy tu razem z Jackiem.
Dobry wieczór.
No i e, zaczynamy od spektaklu według Szczepana Twardocha, Pokora, e, z Teatru Śląskiego w Katowicach w reżyserii Roberta Talarczyka. Będziemy tu przez cały festiwal, więc możecie się teatralnych akcentów i polskich, i czeskich w Drozdowisku spodziewać.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, trzydziesty Międzynarodowy Festiwal Teatralny Bez Granic. Zaczynamy!
Dámy a pánové, vážení hosté, třicátý Mezinárodní divadelní festival Bez hranic. Začínáme.
Witamy w Teatrze Śląskim. Prosimy o wyłączenie telefonów komórkowych i urządzeń elektronicznych. Przypominamy, że podczas przedstawienia nie wolno robić zdjęć ani dokonywać rejestracji.
Za chwilę minie północ i wybije już drugiego października, czyli data premiery trzydziestego trzeciego odcinka Drozdowiska. Jesteśmy razem z Jackiem w Cieszynie na trzydziestym Międzynarodowym Festiwalu Teatralnym Bez Granic. Obejrzeliśmy do tej pory, festiwal zaczął się wczoraj, trzy spektakle i tylko żeby zaznaczyć naszą tu obecność, o tych trzech spektaklach Wam powiemy, natomiast trzydzieste czwarte Drozdowisko w całości zostanie złożone z nagrań, które zrobię tutaj w Cieszynie na festiwalu. Dobry wieczór, skarbie.
Dobry wieczór, dobry wieczór pani, dobry wieczór państwu.
No to od którego spektaklu chcesz zacząć?
No, no, od którego, od którego mi każesz, to ja zacznę.
No. <laughs> Czyli od początku, tak? Zaczynamy od Pokory.
Możemy i od Szczepana Twardocha spektakl, który nas, znaczy nie wiem, czy to jest słowo właściwe, no ale chyba troszeczkę zawiódł, prawda?
To jest spektakl Teatru Śląskiego w Katowicach w reżyserii Roberta Talarczyka według Szczepana Twardocha.
Tak, w Katowicach, w reżyserii Roberta Talarczyka. Tak jest.
Pokora to jest jego powieść.
Mhm.
Troszeczkę nas zawiódł, zgadzam się z tym.
I jeśli doszukiwać się jakichś bardzo pozytywnych rzeczy w tym spektaklu, to jest oczywiście jak zwykle bardzo ciekawa, chociaż w pewnym sensie powtarzająca się już scenografia pani Katarzyny Borkowskiej. Niezwykłe wrażenie na mnie, podejrzewam i na wszystkich, nie tylko z, z pewnych względów, o których za chwilę wywołał ten czarny pył, ja nie wiem, czy co to było, piach czarny, rozsypany po scenie, znowu kilkadziesiąt kilogramów, kilkadziesiąt ton chyba, może kilka ton, powiem, powiedzmy trzy tony
Nie, trzy tony, o ile dobrze pamiętam. Trzy tony tego piachu rozsypanego na scenie.
te, te, tego czarnego piachu, który ob, obsypywał bohaterów. Coś takiego, co zostawało na nich, coś, co można było określić taką historią, od której się nie można odlepić. Prawda, że już zostaniesz, zawsze ci ten czarny piach, ten węgiel, jak się do ciebie przylepiło, to się nie odklei.
To, co się do ciebie przylepiło... Mhm.
I główny bohater Alois Pokora, to fajna rola Henryka Simona, młodego aktora, którego my kojarzymy z Teatrem Narodowym w Warszawie, Teatrem Collegium Nobilium.
No bo tam go widzieliśmy po prostu w spektaklach dyplomowych, to jest bardzo młodziutki aktor.
Tam go widzieliśmy, widzieliśmy go, tak, widzieliśmy go też w Teatrze Warszawy i on gra Aloisa Pokorę, głównego bohatera, człowieka, który wpadł w tryby historii, w tej historii przez wielkie H, takiej, z którą sobie nie dajemy rady.
Czyli głównego bohatera Pokory.
Człowieka, który jest bezradny wobec tego wszystkiego, co go otacza. Tam pada to słowo, te, te słowa, że jest, że jest niewolnikiem. No jest niewolnikiem nie tylko tych wydarzeń takich, które go dotykają bezpośrednio, ale tych wydarzeń, które takich ogólnoświatowych.
Też niewolnikiem trochę samego siebie, ponieważ on nie ma trochę jakby wolnej woli, potrzebuje tego, żeby mu mówić.
No ale wiesz, chyba się urodził tak w ten sposób, tak, że no...
No tak, no taki się urodził, no oczywiście.
I tam on ma tę postać, która go w jakiś sposób popycha, Agnes, taka jego wyidealizowana miłość i która go pcha do jakichś czynów, ale się okazuje, że to jest człowiek, który jest, no tak jak większość z nas, bezradna wobec tej ogromnej machiny, która nas otacza. Ten spektakl ma oprócz właśnie tej scenografii, oprócz bardzo fajnego aktorstwa, bardzo dobrego aktorstwa według mnie, to są dla mnie nadzwyczajne w tym spektaklu sceny zbiorowe, ta choreografia, ten, te marsze młodzieży robią ogromne wrażenie.
Mhm. No ale jednak mówisz, że nas rozczarował trochę ten spektakl.
No rozczarował, bo nie wiem jak ty, ja nie, nie znam tej powieści i spodziewałem się czegoś więcej, a tutaj zabrakło mi tego. Właściwie niczego się nie dowiedziałem z tego spektaklu.
Tak, znaczy bardzo dobry był początek, bardzo mocny, bardzo taki obiecujący, a rozmyło.
Tak, no zaczęło się od bardzo mocnego uderzenia, tak, i, i to się wszystko jak gdyby z każdym, z każdym krokiem rozmywało, a przy tym też pewne rzeczy były niezrozumiałe, jak, jeżeli właśnie osoby takie jak my, i podejrzewam, że większa część widowni, która nie zna powieści Twardocha, gubiła się w niektórych, no ale to też jest jak gdyby konieczność inscenizacji teatralnej.
Mhm.
No nie można książki, która podejrzewam, że jak, jak, jak znam Szczepana Twardocha, ma stron osiemset, w ciągu półtorej godziny tego wszystkiego pokazać.
No. Po literkach pokazać.
Ty zareagowałaś dość pozytywnie. Ja reaguję na takie pomysły reżyserskie z takim niepokojem. Chodzi o, o wciąganie na niby publiczności w, w debatę, w przebieg spektaklu.
Przebieg spektaklu. Mhm.
Takie rzeczy mi się z zasady nie podobają. Tutaj ten, ten moment był bardzo dobrze zagrany, tylko Bardzo przepraszam, ale jak Boga kocham, nie wiem po, po jaką cholerę.
No ale y, sam powiedziałeś, że nie znamy tej powieści, więc być może w tej powieści jest coś takiego, co zmotywowało reżysera do tego, żeby taką scenę wprowadzić do spektaklu.
No bo jeszcze, nie, jeszcze jedno zdanie, bo ta scena jest włączona w czasy zrewolucjonizowanego Berlina, czyli to jest rok tysiąc dziewięćset osiemnasty, dwudziesty, kiedy mamy do czynienia z upadkiem Republiki i takimi ruchami socjalkomunistycznymi, więc chodzi o Liebknechta, o Różę Luksemburg.
Znaczy... Mhm.
To może było jakaś, jest jakaś praprzyczyna tej sceny, ale ona naprawdę nie pasowała i no troszeczkę nas ten spektakl zawiódł, po, no spodziewaliśmy się czegoś więcej.
Ale też jednocześnie ja chcę powiedzieć, że to jest bardzo, mimo wszystko, dobre przedstawienie, bardzo rzetelnie zrobione, bardzo starannie zrobione, też bardzo pięknie zrobione plastycznie, aktorsko.
No to wspominałem o scenografii, prawda?
Tak, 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 ale on nas zawiódł i też nie umiemy do końca wam powiedzieć, dlaczego on nas zawiódł, ten spektakl.
No obiecujemy, że przeczytamy książkę i wtedy może jakoś...
I wtedy będziemy, może nam się troszkę rozjaśni, prawda? Niemniej to jest premiera, która miała miejsce w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To jest bardzo świeży spektakl, bardzo nowy, więc bardzo się cieszymy, że mogliśmy go w Cieszynie na festiwalu teatralnym Bez Granic zobaczyć.
Dobrze. Czy dzisiaj, czy wczoraj używamy takiej nomenklatury?
No, jeszcze ciągle chyba jest pierwszy października, więc ciągle to jest jeszcze <laughs> dzisiaj.
Dzisiaj. Drugi. I... Więc udaliśmy się do czeskiego Cieszyna na dwa przedstawienia. Pierwsze to był Hobbit, przedstawienie dla dzieci i
Spektakl dla dzieci, premiera, przygotowany przez scenę polską w czeskim Cieszynie, w Cieszyńskim Divadle.
Mhm. I, i to jest tak, no właściwie my chyba nie mamy prawa go oceniać, no bo to jest spektakl dla, dla dzieci i dzieci, które były z nami na tej widowni, reagowały bardzo żywo, reagowały na, na każde wydarzenie w sposób taki bardzo spontaniczny, bo słyszeliśmy, to się boję, tam jakieś komentarze w pierwszych, tak, w pierwszym, w pierwszych rzędach były te komentarze.
A czy to jest naprawdę?
Spektakl odbywał się na malusieńkiej scenie, na, nawet nie wiem, czy to możemy nazwać sceną, w, tak, to w takim, w takim pomieszczeniu i ewidentnie widać, że aktorzy mają pewien problem, żeby pomieścić się z tym, z tym wszystkim.
Czy jakimś klubikiem, tak. Mhm.
No, historię Hobbita, historię słynnej powieści i wszyscy Tolkiena, wszyscy
Tolkiena, pa, pana Bagginsa zaproszonego w podróż z krasnoludami, tak.
tak, po złoto, bo, bo odbicie tego złota, które z krasnoludą zostało skradzione czy, czy zagrabione.
Pewnie wielu z was zna. Przez Smauga. Mhm.
I ta opowieść jest Znaczy, no mówię, no bardzo trudno opowiadać dorosłemu człowiekowi o spektaklu dla dzieci. Ten spektakl zrobiony jest bardzo poprawnie, bo bardzo poprawnie, bardzo fajnie wymyślone, kolejny raz używam tego słowa, ale naprawdę bardzo fajnie wymyślone zostały figury tego spektaklu, bo widocznie aktorzy animują kukiełki i te kukiełki raz są kukiełkami wzrostu normalnej lalki, a w jakichś takich scenach zbiorowych, czy coś się dzieje, nagle się pomniejszają. To wszystko jest
Tak, to był bardzo ładny, to był bardzo ładny pomysł, taki formalny. Mnie się on też bardzo podobał, że lalki były różnej wielkości i w zależności od sceny, od pewnej dramaturgii, której wymagało to przedstawienie, używało się albo tych lalek większych, takich bardziej wyraźniejszych, z którymi się można bardziej tak z-, z-, zidentyfikować.
no tak, no prawdziwych, prawdziwych kukiełek, no takiego wzrostu, które mogły występować w teatrze, który ma, nie wiem, kurtynę i tak dalej.
Mhm, tak.
I bardzo przyjemna, znaczy bardzo przyjemna, bardzo dobra była też scenografia i obojgu nam się spodobał smok. Smok był bardzo, ba, bardzo fajny, bardzo groźny. Tutaj dzieciarnia zareagowała niesamowicie żywo i właśnie z takim tym, że ojej, tam właśnie mamo, boję się, dziewczyn, dziewczynka, która siedziała obok nas, pa, parę razy powiedziała to.
Mamo, boję się. Mhm. Ja usłyszałam takie zdanie.
I naprawdę to przedstawienie, wydaje mi się, że dla takiego widza, dla którego zostało przeznaczone, jest przedstawieniem bardzo, bardzo dobrym. Bardzo dobrym. Miejmy nadzieję, że może na przykład uda się to, bo dowiedzieliśmy się, że to miało być grane też w innym pomieszczeniu.
Tak, na troszkę innej scenie, tu tak, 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 tak.
Na troszkę większej scenie, bo tak jak, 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 jak powiedziałem na początku, ewidentnie było widać, że aktorzy są ściśnięci, bo, bo oni tam nie bardzo mogli, no gubili się czasami, bo musieli się przepychać między sobą, żeby nie mieścili.
Tak, tak, troszkę się nie mieścili zdecydowanie, natomiast w pewnej konwencji, w pewnej umowności, w pewnej takiej em, przenośni teatralnej to jest bardzo przyzwoicie zrobiona też adaptacja, która mm, pięknie skraca tego Hobbita, ale też opowiada go od początku do końca.
Tak. No tak, opowiedziane to było w ciągu, nie wiem, pięćdziesięciu czy może godziny.
Mhm. No, w ciągu godziny mniej więcej, tak.
Godziny, więc i naprawdę y, nawet y, y, takie stare pryki jak ja, nie nudziliśmy się na tym przedstawieniu.
Mhm.
O, tak to należy powiedzieć, więc to powinna być na, na, najlepsza rekomendacja, że młodzi widzowie reagowali bardzo żywo, a my siedzi, a starzy nie spali i, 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 o, o, i tak, na, tak zakończmy tę, tę, tę recenzję z Hobbita.
Bardzo żywo, a starzy nie spali. <laughs> No i kolejny spektakl, który zobaczyliśmy w ramach trzydziestego Międzynarodowego Festiwalu Teatralnego Bez Granic, to jest spektakl zatytułowany Runners, czyli biegacze, E, niesamowitego praskiego teatru, który nazywa się Cirk La Putyka. Widzieliśmy ten teatr tutaj na festiwalu w Cieszynie przed dwoma laty, tak, na dwudziestym dziewiątym roczniku tego festiwalu.
Dwa lata temu. Mhm.
I wtedy zrobił na nas absolutnie piorunujące wrażenie, ponieważ to jest teatr, opowiadał o tym Janusz Legoń w poprzednim odcinku Drozdowiska, teatr, którego w Polsce nie ma.
To był spektakl i Sol chyba się nazywał, czy albo i Sol. Mhm.
To jest teatr nawiązujący właśnie do sztuki cyrkowej, stąd ten cyrk w nazwie La Putyki.
No ale taki, przepraszam, teraz oczywiście przerwę, to nie jest cyrk w takim prymitywnym, prawda, bo to jest, nawet wszedłem na stronę, to jest cyrk, cyrk nowoczesny, w którym nie ma zwierząt, nie ma czegoś takiego.
Absolutnie nie, oczywiście. To jest cyrk teatralny.
Jest to perfekcyjnie zrobiony spektakl, który zespołu na człowieku, tak, na muzyce, tak, na sprawności człowieka i na fenomenalnym wykorzystywaniu muzyki, tak.
Bazujący na człowieku, bazujący na ciele, na muzyce, tak, na, na rytmie, tak.
Mhm.
Mhm.
No bo szczególnie ten ubie- ubiegłoroczny, czy sprzed dwóch lat spektakl, on jeszcze bardziej był muzyczny. Tam ta muzyka, o ile mnie pamięć nie myli, odgrywała jeszcze większą rolę, choć tutaj oboj, oboje stwierdziliśmy, że to, co wykonuje para muzyków, czyli dziewczyna grająca na skrzypcach i śpiewająca i chłopak, który gra na wielu instrumentach i także śpiewa, no ta muzyka jest niesamowita i ona niesamowicie też buduje ten cały spektakl.
Tak, cały rytm tego spektaklu, pewną jego intensywność.
Mhm.
O ile pamiętam ten spektakl sprzed dwóch lat, który tutaj oglądaliśmy, on był, nazwałabym to, bardziej cyrkowy, a mniej taki ideowy, czy mniej próbujący opowiadać jakąś historię. Wydaje mi się, że tam w ogóle nie było żadnych słów, żadnego gadania,
Znaczy, bo tamten chyba się składał, składał się z takich właśnie jakichś scen, czy nie, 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 nie jak to określić, i, takich popisów.
takich popisów, prawda?
Mhm. A tutaj była idea, że my właściwie jak im gorzej jest, tym więcej biegamy.
Mhm.
Tak?
Tak, że ciągle biegniemy, gonimy za tym czasem, który nam upływa i to była taka opowieść o tym właśnie, o tym, że ten nasz świat strasznie pędzi i że my trochę jesteśmy przez ten świat zmuszeni, żeby pędzić razem z nim.
Gdzieś tam, gdzieś tam coś. Mhm.
I tutaj rzeczywiście aktorzy La Putyki też po prostu zabierali głos, mówili, ale tak, to była taka, słuchajcie, niesamowita w ogóle wielka bieżnia, na, na której oni robili wszystko.
No ale to, co oni, to, co oni ro- robili na bieżni, to, to po prostu jest.
Jeździli, biegali oczywiście, ale też jeździli rowerem, tańczyli.
No i przy tym trzeba powiedzieć, że ta bieżnia jak gdyby zmieniała prędkość, bo to jest coś takiego jak my używamy sobie w klubach, kiedy idziemy sobie na fitness, żeby stracić parę kilogramów, prawda? I tu jest ta bieżnia, ta bieżnia miała, nie wiem, dziesięć metrów, może dwanaście i on i był
Tak.
człowiek z tego zespołu, który regulował tempo, prawda, przewijania się tej taśmy.
Mhm. Tej bieżni, tak. Mhm.
No, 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 no tak.
Jedynka, dwójka, trójka, do dziesiątki.
Mhm. No i właściwie spektakl się kończy czymś takim, że chodzi o to, jak długo wytrzymają, prawda, odpadają po kolei, on, on zwiększa tę, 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 tę prędkość tego biegu i to też jest jakaś taka metafora, że w którymś momencie no my po prostu biegniemy jak szaleni, no ale i tak nigdy tego biegu nie wygramy, no bo to wszystko się dzieje szybciej, szybciej, szybciej i jeszcze raz szybciej.
Mm.
Cokolwiek byśmy zrobili, czy będziemy jechali na rowerze, czy będziemy biegli jak szaleni, to niestety to wszystko, co wokół nas się dzieje, dzieje się szybciej i czasami jesteśmy bezradni wobec tego wszystkiego, co nas otacza. Ten tegoroczny spektakl troszeczkę tamten mnie zachwycił, ale może dlatego, że nie byliśmy zupełnie tak, po raz pierwszy i byliśmy po prostu naprawdę i oczarowani, i, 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 i oczarowani, i zachwyceni.
Nie byliśmy na to przygotowani. Oglądaliśmy to po raz pierwszy, prawda? Mhm. Tego rodzaju teatr, nie?
Tutaj już wiedzieli, tak, no tak, tak, zaskoczeni zupełnie, a tutaj no wiedzieliśmy już z czym mamy do czynienia, prawda, co będzie, co nas spotka, ale to wszystko, co ta czwórka wybitnych aktorów, bo tak to należy określić, wybitnych aktorów robiła, to jest coś niezwykłego, bo tam było na tej scenie wszystko i oni potrafili tym gestem, tym biegiem, tym swoim zachowaniem na, na tej bieżni, bieżni życia, tak, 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 już tak górnolotnie powiem, wyczynić, no nie wiem, jakieś to, co zrobił ten Kanadyjczyk na, z, tym, z tą obręczą.
Zaskoczeni, tak. Mhm.
Po prostu to było coś międzynarodowe.
Tak, bo to jest zespół w ogóle wielo, tak właśnie międzynarodowy. Mamy tam Słowaka, mamy tam Czechów, mamy tam Kanadyjczyka i też jest wielojęzyczny, to znaczy jeśli Słowak opowiada jakąś swoją historię, opowiada ją po słowacku, Kanadyjczyk opowiada nam to po angielsku, Czesi nam to mówią po czesku, to też jeszcze dodaje w ogóle smaku całemu temu spektaklowi i w ogóle całemu temu przedsięwzięciu, no bo pokazuje, że w jakimkolwiek miejscu kuli ziemskiej jesteśmy, mamy ten sam problem ze światem i ze sobą w tym świecie.
Tak. No tak, tak. No ale też to, no tak, no, no choć, choć mnie tutaj akurat troszeczkę zabrakło, brakowało właśnie tłumaczenia, szczególnie tych słów, tekstów czeskich i słowackich, no bo angielski niby wszyscy znamy i prawda, jakoś, jakoś byśmy se, jakoś byśmy sobie dali radę, ale tutaj nie, nie, niektóre rzeczy, no ja w ogóle nie znam czeskiego i słowackiego, więc tu byłem bezradny w opowieściach i, i dziewczyny, i chłopaka.
No i jeszcze jedna rzecz, pani Tereso, musimy to powiedzieć.
No mów, mów.
Szanowni Państwo, w tym spektaklu wystąpił Nowak Djokovic.
<laughs> Nie, nie, to nie wystąpił Nowak Djokovic. Wystąpił aktor, który jest rzeczywiście bardzo podobny do Nowaka Djokovicza i nawet
No, spotkaliśmy się po spektaklu
spotkaliśmy się po spektaklu w restauracji i namawialiśmy aktorów, żeby wykorzystali to podobieństwo do Nowaka Djokovicza i nawet pytaliśmy tego chłopaka, czy gra w tenisa.
i namawialiśmy, czy gra w tenisa.
Powiedział, że nie <laughs> gra.
No ale nawet, zdaje mi się, jest, najbliższa jest chyba koncepcja, że w ping-ponga zagrają, ale w każdym... No bo to, co zrobili z kulami.
Tak, tam, tam jest taka, słuchajcie, scena z, tak, z takimi kulami, planetami ułożonymi na tej bieżni.
Z piłkami, nie z kulami, no, no. No,
Znaczy, to jest cyrk, tak? Cyrk, cyrk. Ten teatr nazywa się Cyrk La Putyka. I jest, są tam sztuczki takie właśnie cyrkowe, ale tak, to jest, to jest, to jest coś do oglądania.
no ale to trzeba po prostu oglądać, bo to opowiedzieć nie można, tak. No bo my, my, nie, my nie opowiemy, tak.
Ja pamiętam, że kiedy pierwszy raz oglądałam te dwa lata temu, kiedy widzieliśmy pierwsze, pierwsze przedstawienie, znaczy nasze pierwsze przedstawienie Cyrku La Putyka, to ja sobie od razu pomyślałam, Jezu, oni się powinni natychmiast spotkać z grupą Mozarta, przecież, ponieważ tam bardzo ważnym tym elementem była muzyka, tak jak mówiłeś, co oni by mogli razem wyczarować z tymi swoimi umiejętnościami, które mają ci aktorzy i z tymi umiejętnościami i pomysłami muzycznymi, które ma grupa Mozarta, to by mogło być coś absolutnie niewiarygodnego.
Mm. No tak, te dwa lata temu. Nasze, tak. No. No tak jest muzyka, mm, tak. No ale tutaj ta, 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 ten, ten duet, który im towarzyszy muzyczny, jest też wspaniały.
Wspaniały duet muzyczny.
Mhm.
No. Nie, nie, to jest w ogóle, bardzo wam polecamy. Poszukajcie też w internecie Cyrku La Putyka, ponieważ jakieś drobiazgi, odpryski tego, co oni proponują swojej publiczności, w sieci można znaleźć. Ja jestem niezwykle szczęśliwa, że myśmy zobaczyli to przedstawienie.
No i też trzeba powiedzieć, że ten, ten spektakl to jest premiera z czerwca tego roku, z, roku, z czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i może użyjemy teraz słowa bardzo polskiego, zatizujemy.
Zatizuj.
Słuchajcie, jutro albo drugiego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Teresa i Jacek idą na Iwonę, księżniczkę Burgunda, po węgiersku. I to się będzie działo.
Tak. Tak, bo tegoroczny trzydziesty Międzynarodowy Festiwal Teatralny Bez Granic to jest rzeczywiście festiwal spektakli, które swoje premiery miały w minionych kilku, maksymalnie kilkunastu miesiącach, czyli oglądamy tutaj rzeczy naprawdę nowe. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
A Drozdowisko numer trzydzieści cztery będzie składało się z różnych nagrań, które poczynię tutaj na trzydziestym Międzynarodowym Festiwalu Teatralnym Bez Granic w Cieszynie i Czeskim Cieszynie. Dziękujemy i do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Jeśli podobał Ci się ten podcast, postaw mi kawę. Albo zostań jego patronem na dłużej. Odpowiednie linki znajdziesz w opisie. Oprawa muzyczna Dorota Barová. Pod tytułem Drozdowisko jestem na YouTubie, Spotify'u, Google Podcasts i innych platformach. Polecam się też na Facebooku, Instagramie i w serwisie strefa piosenki kropka p l. Każdej z tych internetowych dróg możesz użyć, żeby się do mnie odezwać. Teresa Drozda, dziękuję, do usłyszenia.